W akcji Darmowe Autostrady chodzi o to, żeby sprzedać ich nazwy marketingowe. Czyli nie jeździlibyśmy autostradą A1, A2, A4, tylko autostrady miałyby nazwy swoich sponsorów. Czyli to mogłyby nazwę tej autostrady wykupić, powiedzmy, jakiś producent samochodów, bank, firma ubezpieczeniowa. Nazwy autostrad to jest pewna powierzchnia reklamowa, za którą firmy same będą chciały zapłacić i dzięki temu tych pieniędzy nie trzeba będzie wyciągać od zwykłego kierowcy przejeżdżającego autostradami. Pomysł ten doskonale sprawdza się w sporcie. Mnóstwo aren sportowych ma swoje nazwy. Teraz ostatnio Stadion Narodowy zmienił swoją nazwę na PGE Narodowy i firma PGE płaci 40 milionów złotych za 5 lat sponsoringu nazwy. Nie tak dawno stadion Legii Warszawa nazywał się Pepsi Arena, to znaczy to w dalszym ciągu był stadion Wojska Polskiego, natomiast nazwę marketingową miał Pepsi Arena i za to firma Pepsi płaciła bardzo konkretne pieniądze. Ile można uzyskać w ten sposób dla autostrad pieniędzy? Według obliczeń około 60 milionów złotych i znowu przyrównujemy, ile ludzi jeździ autostradami, ile ludzi będzie się obywać z tym komunikatem marketingowym do niedawnej sytuacji ze Stadionem Narodowym. Autostradami w 2010 roku jeździło około 8,5 miliona aut, natomiast firma PGE wykupująca nazwę Stadionu Narodowego płaciła około 7 zł za każdego odwiedzającego. Więc jeżeli przyrównamy to, to wychodzi około 59,5 miliona. To stanowi 1/5 kwoty 290 milionów złotych, jakie kierowcy zostawiają na bramkach autostrad. 1/5 to są 73 dni w roku albo wszystkie weekendy, bo musimy pamiętać, że co 5 lat jest narodowy pomiar ruchu robiony i od tamtej pory powstało dużo więcej autostrad, a też ruch na drogach się zwiększył. Jeżeli będzie potrzeba, żeby zbierać podpisy na drodze legislacyjnej, oczywiście jak najbardziej będziemy się tym zajmować. W chwili obecnej tym pomysłem w trakcie kampanii wyborczej staramy się zainteresować różne ugrupowania, które również podchodzą do tego umiarkowanie optymistycznie, bym powiedział. Także no, to jest pewna przestrzeń publiczna i droga do zmian prowadzi jednak przez Sejm, przez zmiany legislacyjne.